Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak wiecie lub nie wiecie, w Warszawie funkcjonuje coś takiego jak targ śniadaniowy. W soboty działa na Żoliborzu, a w niedzielę na Mokotowie. I właśnie tutaj się znajdujemy i dziś sprawdzimy, co tu można zjeść, ile trzeba zapłacić, no i przede wszystkim, czy jest smacznie. Zapraszam. Więc nie wiem w zasadzie, od czego powinniśmy zacząć. Może się przejdźmy i się zorientujmy, co tutaj można przekąsić. Pierwsze, co mi się ukazało, to jest jakiś trak peruwiański, ale idźmy dalej, zobaczmy, co jest jeszcze. Później są tacosy, jest burrito, po ostatnich ekscesach na wolnej woli. Chyba nie, no i takie mało śniadaniowe, ale może zobaczymy później. Aperol, Aperol Spritza, Hugo Spritza, czyli tu się szprycują od rana. Fiu, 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 fiu. Tradycyjna piekarnia na Polnej, ale jagodziany wyglądają solidnie. Giga bomby. Ciekawe, ile kosztują. Pierwsze, na co się skusiliśmy, jest to jagodzianka. Ostatnio było testowane sporo tych wypieków i w sumie od wtedy nie jadłem, powiem ci, więc ochota jest. piętnaście złotych, więc bardzo dobra cena. Chyba nie płaciliśmy... Nie, no dobra, w perełce płaciliśmy za jagodziany jakoś mało. Znaczy mało, no ceny jagodzianek ogólnie w Warszawie i tych jagodzianek lepszych, kraftowych przyzwyczaiły nas do tego, że trzeba za tą bułę niestety swoje zapłacić. A ta wygląda tak. No prezentuje się dosyć okazale i to, co wam jeszcze mogę o niej powiedzieć, to to, że jest lekko ciepła. Na pewno po prostu jest świeża. Nie mamy noża, więc po prostu proponuję po dziabku, no bo co? Ale mięciutka bułeczka fajna, taka mega maślana. Bardzo dobra jagodzianka i bardzo duża jagodzianka w naprawdę całkiem fajnych pieniądzach, piętnaście złotych. Nie jest przesłodzona, jest bardzo delikatne to ciasto, mięciutkie, fajne, czuć to masło w tym. Nie ma tutaj przeginki z nadzieniem, bo cali się tym nie zalejemy. Jest naprawdę fajnie zrównoważona. Dla mnie smakuje.
Mocno kwaśny jest ten farszyk z tych jagód. Myślę, że opłacalny deal w porównaniu do tego, co widzieliśmy też na warszawskiej scenie jagodziankowej.
Nie no, powiem ci, że to się fajnie zaczyna dzisiaj, bez, bez jakiegoś super zdzierstwa jak na razie. No i fajna jagodzianeczka, kurde, naprawdę dobra.
Już usta są fioletowe całe.
Czas zjeść coś słonego, nie ukrywam, że bardziej po to tutaj wpadłem, aczkolwiek dzisiaj zaczęliśmy od deseru, ale nic tam nie będzie. Podszedł do nas ziomal, nasz widz, i polecił, że tutaj jest bardzo dobra pita grecka. Pita gyros, frytki w środku, kurczaczek, wiecie, o co chodzi. Taki trochę kebabik, no. Ostatnio ty mi chciałeś jednego pokazać, w zasadzie mi pokazałeś.
Mhm.
Pamiętam, że bździna mała. Widzę tutaj cenę już i ciekaw jestem, jak tutaj to wypada. Sprawdźmy to. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym poprosił tą pitę suwlaki jedną.
Stoimy teraz w kolejce po coś do picia i tutaj jest stoisko z lemoniadą z pigwowca. Ponoć dobre, pani od suwlaków nam to poleciła, ale ja widzę, co tu jest obok. Tu są te portugalskie ciasteczka. Ja nie wiem, jak to się nazywa, stary, ale raz jak byliśmy w jakiejś trasie, nie pamiętam, co to było za miasto. Ty spałeś, ja sobie szedłem na kawę, na jakąś tam starówkę, nie pamiętam, co to było, czy to był Lublin, nie wiem, gdzie to było. Właśnie w jednej z kawiarni były te ciasteczka i to jest przepyszne. To jest takie ciasto francuskie, w środku dużo budyniu, stary. Jadłeś coś takiego kiedyś?
Chyba nie.
Naprawdę to jest fenomenalne. Nie wiem jak tu oczywiście, ale sprawdzimy sobie to po picie. Będziemy jeść słone, słone, słodkie, słone, słodkie, rozumiesz?
Dobra.
Ja uczyłem się polskiego e, z waszych widei. Ja jestem ze Słowacji, tak, tak.
Z naszych? Okej.
Przeprowadziłem się do Warszawy i z waszych widei nauczyłem się polskiego języka, mówić polskiego.
Mhm. Kozak, niesamowite. Żółwik.
Dziękuję za content, a wszystkiego dobrego.
Luzik.
Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się. Niesamowita historia, przecież my takie przygłupy i się wysłowić nie, nie potrafimy się. Lemoniada, w zasadzie przepraszam, pigwoniada. Ja wziąłem z miodem, trzynaście zeta trzeba zapłacić. Zimne, może orzeźwi. Mam nadzieję.
Orzeźwi.
Dobre, no czuć miód, ale takie mało słodkie. Całkiem spoko, ale nie wiem, czy bym znowu wypił. Dziwne, myślałem, że gazowana będzie.
No ja też.
Mamy, proszę państwa, nasze zawiniątko. Kurczak, pomidor, cacyki, cebula czerwona i chyba tyle. czterdzieści trzy złote trzeba za to zapłacić.
Ile?
Słono trzeba za to zapłacić. Umówmy się, nie jest to duża pozycja. Za czterdzieści trzy złote to ja mam mega giga frita serii jedzenia na pół godziny. Oczywiście wiem, że to jest inna specyfikacja miejsca i tak dalej, i tak dalej, że to działa tylko weekendowo, w zasadzie tylko w jeden dzień. Dobry kurczak. Bardzo, bardzo delikatne mięsko. Mięciutkie, bardzo fajne. A tu frytek chyba nie ma w środku jednak. Myślałem, że tu frytka będzie pan. Cacyki dosyć agresywne, jeśli chodzi o czosnek, fajne. No spróbujmy wziąć gryza może jakoś, nie wiem, czy się uda. Placuszek jaki miękutki, fajny, człowieku, puszysty. Mm. Ja mam problem z tymi pitami greckimi i to samo miałem w Grecji. Nigdzie w Grecji nie da się dostać sosu ostrego do tego dania. Zawsze jak prosiłem, to dostawałem po prostu albo tabasco, albo płatki chili do posypania. Tutaj również przydałoby się coś ostrego, żeby to przełamać. Aczkolwiek dla tych, którzy pikantnego jedzenia nie lubią, uważam, że super pozycja, jest to bardzo smaczne. Czy placek, czy mięso, czy te warzywa, wszystko jest super świeże. Jedynie tak naprawdę cena, czterdzieści trzy złote. No może i by podjadł, bo tego kurczaka jest tutaj sporo, ale coś ostrego tutaj naprawdę bym, bym bardzo był zadowolony. Bardzo mi smakuje ta pita. Mam wrażenie, że to nie jest jakiś produkt taki kupny, nie wiem, z hurtowni czy coś, tylko że to jest coś takiego ich. Mogę się oczywiście mylić, albo jest po prostu tak dobrze przyrządzona, bo jest mega puszysta. Smakuje dla mnie. Cenowo wiadomo, no drogo, no drogo. Ale fajnie, że chociaż drogo i smacznie, a nie drogo i dupa.
Moim zdaniem ogólnie to jest danie mocno przepłacone. Tutaj przede wszystkim czterdzieści trzy złote. Mówiłeś o tym kurczaku, jest rzeczywiście bardzo delikatny i z tego, jak widziałem, tam nagrywałem przebitki, to widziałem, że to są udka. Dlatego ten kurczak jest taki delikatny. Ja uwielbiam takie dania, bardzo fajne cacyki, pasujące do kurczaka. Wszystko tutaj gra, poza brakiem tej frytecki, no i ta cena.
To do spróbowania, bo mój syn w końcu zje kebab, bo nikt nie lubi.
Cóż to? Okej. Mhm.
No patrzy na ciebie i mówi, tata, musimy iść spróbować.
Podszedł do nas pan tutaj ze stoiska z włoskimi deserami i dostaliśmy gratisa. Zaraz sobie popróbujemy. Dużo tego nam dał. Zatuszymy się tu dzisiaj na maksa. osiem złotych za jedno, w ogóle strasznie dużo. Ale ja tu mam jeszcze pita. Moim zdaniem jest to chyba najlepsza pita grecka, jaką jadłem w Polsce. Też nie było tego dużo. No jedliśmy w tym, w Pita Bros. Ostatnio w tym Pitata, Papita, Papita i to.
Papa, pi, papa pita.
Uważam, że tu jest najlepiej. Jeszcze jakby doszła frytka, kozak, naprawdę. Tutaj mamy cannolo, proszę państwa. Różne smaki, ricotta, coś tamtego. Nie pamiętam już do końca, ale spróbujmy to. To się chyba je całe naraz, ta? Mocno, mocno serowe. Dobra, ale strasznie słodkie, stary. Pierwszy raz jem coś takiego chyba. Bardzo, bardzo chrupiące, świeżutkie ciacho. W środku dużo nadzienia chyba z tej ricotty właśnie. No mocno serowe to jest, ale tak typowo, typowo słodkie, zasładzające. Dobry deserek i chyba już wiem, dlaczego to kosztuje osiem złotych, bo ciężko zjeść więcej niż jedno, stary. Mega zasładza. Okej, tutaj znowu mamy to samo nadzienie, tylko różni się ta posypka. Tutaj mamy pistację, czyli one chyba wszystkie się będą tylko posypkami różnić. Bardzo dobre, bardzo słodkie. Jeśli będziecie chcieli to zjeść, jedno i wystarczy, naprawdę. Ale według mnie to portugalskie ciasteczko, które miałem w planach teraz zjeść, ale teraz znowu trzeba zjeść słone, no bo słodkie, słone, rozumiesz? Tam to będzie lepsze moim zdaniem. Smaczne, drogie, tak jak pita w sumie. Jedziemy z kolejnym, proszę państwa, słonym przedsięwzięciem, mianowicie moim oczom ukazał się tutaj kebab. Co prawda to nie jest do końca kebab, to jest shawarma, czyli taka bardziej arabska forma kebaba. Nie wiem, jakie są za bardzo różnice w tym daniu, z tego co udało mi się wyczytać w necie, no bo oczywiście nie wziąłem tego z głowy. Shawarma to po prostu jest, tak nazywają kebaba Arabowie. Więc sprawdźmy, jest wołowina, jest kurczak. Wygląda jak normalny kebab, nie? Czy możemy wziąć kanapkę i zmieszać mięso, czy nie? Tak. To poprosiłbym taką kanapkę mieszany też. Tak się, proszę państwa, prezentuje kebab na targu śniadaniowym. Więc jak widać, zaraz po aperolu czy tam hugolu można sobie, można sobie kebaba na śniadanie w niedzielę tutaj przyjąć, rozumiesz? Wołowina, kurczak. Pan nam pozwolił zmieszać mięsa, mimo że pozycję w karcie no to było, że albo wołowina, albo kurczak, ale da się tu dogadać. trzydzieści sześć złotych, no drogo, drogo, drogo. Co my tam mieliśmy? No pan ładował mięcho, lał sosy, które były dosyć rzadkie, to trzeba powiedzieć. No i jakiś taki miks, pekińska, tam trochę pomidora, jakaś tu widzę marcheweczka.
Ogóreczek.
Wszystko zawinięte w ciasto arabskie, czyli pitę. No nieźle. Coś tu chyba jakaś mięta jest jeszcze? Całkiem fajne mięsko uważam. Nie jest to żadna kula, żadna podła mielona. Kurczaczek również bardzo, bardzo delikatny, ale też ogólnie to mięso jedno i drugie jest tłuściutkie dosyć, więc jest to takie, wiesz, soczyste, ale właśnie dzięki temu tłuszczykowi.
Mhm.
Nie smakuje to jak taki klasyczny kebab ze względu chyba na te sosy, które są bardzo rzadkie. One mają tutaj pełnić tylko chyba rolę tego, żeby nie było sucho, żeby było wilgotno i rzeczywiście tak jest. Nie zasusza ta pozycja, ale brakuje mi tu trochę takiego sznytu, wiesz, takiego troszeczkę mazejanka, takiego, wiesz o co chodzi, troszeczkę fast fooda.
Mhm.
Taki się wydaje dosyć lekki być ten kebab, mimo że mięso jest dosyć tłuste. Mam trochę problem z oceną tego. Jest to ogólnie smaczne, ale jakbym chciał iść na kebab, to nie jest to do końca to. Wydaje mi się, że kwestia przyprawienia jest po prostu trochę inna. Jest to dobra po prostu kanapka z mięsem, ale nie traktowałbym tego jako taki kebab, wiesz, taki mój ulubiony kebab jakby.
Mhm.
Jak myślę kebab, to trochę myślę o czymś innym. Albo właśnie o kulce, jakiejś fajnej, dobrze przyrządzonej, cienko ściętej, wiecie o co chodzi. Albo właśnie o czymś kraftowym, typu, nie wiem, tendur, esnaf i tak dalej. Shawarma, trochę inny kebab. Nie wyprze jakby z mojego menu takie coś tradycyjnego, nazwijmy to kebaba. Nie zaspokaja chęci na kebab po prostu. Kanapka z mięsem.
Ostry nie piece, a ten łagodny też gdzieś tak znika bardzo, bardzo, bardzo daleko.
To by się sprawdziło na talerzu z frytami to mięso, bo to mięso jest dobre. Ale tutaj jakoś tak po prostu nie, nie ma satysfakcji.
Nie ma tutaj żadnego takiego smaku, który gdzieś przemawia za tym kebabem. Nawet tak jak mówiłeś, jak jest pasztetula dobrze zrobiona, no to tam jest ten chamski sosik, który nas podkręca jeszcze bardziej. Tutaj nie ma jakichś takich specjalnych smaków, które by uruchamiały jakieś chęci u nas po prostu zjedzenie tego. Ale kurde, no trzydzieści sześć złotych tutaj, raczej jeśli bym wpadł na przykład za tydzień na taki targ śniadaniowy, no to nie miałbym specjalnej ochoty na tego kebaba.
Ta cena jest tutaj mocno dosyć przegięta, no bo za trzydzieści sześć złotych to naprawdę zjesz najlepszego kebaba w Warszawie i to jeszcze pewnie w jego największej wersji. W ogóle a propos sosów dowiedziałem się, ktoś do mnie napisał, w tym chili kebab, tej kulce właśnie, co tam dobrze przyrządzona i tak dalej, sosy stary na maślance są robione.
Mhm. O kurde.
Także dobry patent, bo tam sosy dobre.
A to ktoś...
To też jest taki kebab, że jak przychodzisz tu i musisz już zjeść kebab, to będzie okej. Ale jak znasz już jakieś inne kebaby, lepsze kebaby, w lepszych nawet pieniądzach, to to was niestety nie poniesie. Siema. Siema. Cóż to masz tutaj?
Lemoniadę.
Sam robiłeś?
Tak.
Dwie sztuki poprosimy.
Trzy.
Ile ta lemoniadka?
dziesięć złotych.
Ue, dziękuję.
Trzymaj się, miłego, hej.
Dziękuję.
Hejka.
Pa.
Trzeba wspierać takie biznesy i ja nie byłem na tyle przedsiębiorczy za mało lata. Jakieś inne głupoty, my to kwiatami na przykład <laughs> zrywaliśmy z drzew albo ogrodów i kwiatami potrafiliśmy handlować pod blokiem.
Ja mam historię związaną z czymś takim. W szkole przynosiliśmy toster sobie w podstawówce i robiliśmy sobie tosty. Nagle wpadliśmy na pomysł, że wszyscy chcą, bo wszy-, wszyscy do nas przychodzili i chcieli, żebyśmy robili im tosty, więc zaczęliśmy pobierać tam opłatę. Nie pamiętam ile, dwa, trzy złote za tosta. Najwięcej tostów, jak się okazało, brał od nas syn dyrektorki tej szkoły. No i była afera, że nie możemy ogólnie tego robić, no bo wiesz.
Pranie brudnych pieniędzy.
Nie wiadomo, co oni tam robią, jakiś biznes z tosterem sobie wymyślili, wiesz. Ale nie było tak właśnie, że nie, koniec, wyjazd, że nie wiem, rodzice, telefon przypał, tylko dyrektorka kazała nam napisać biznesplan, taki prawdziwy, wiesz, z, prawdzi- z prawdziwego zdarzenia. Napisaliśmy to, ale chyba i tak nam nie pozwolili koniec końców tego sprzedawać.
Niezłe jajca, ale że w podstawówce się już tak bawiliście, bo to w gimnazjum to jeszcze tak, ale w podstawówce?
Stary, ja mam... Jeszcze mało tego, stary, pojadę do babci przed publikacją tego filmu, bo pamiętam, że ten biznesplan pisałem u niej na laptopie. I ona ten laptop jeszcze ma. To powinno być gdzieś u niej na pulpicie, bo ona nie rusza tego komputera od stu lat. Więc jak to znajdę, to wam tu to pokażę, bo to nie jest ściema. Dobra, jesteśmy teraz pod tymi kulkami. To się nazywa tokoyaki, albo ebiyaki, albo asariyaki, hizuyaki. Czyli ogólnie to są chyba jaki, tak?
Jaki?
Cztery kulki w cenie dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, w zależności od tego, z czym je bierzecie.
Do wyboru oczywiście ośmiornica, krewetka, małże. Tobie polecam małże. <laughs>
Dziękuję. Dziękuję. Nie no, chyba krewetka, co? Dzień dobry. Czy możemy...
Ostatnio panowie niestety opuściliście nas.
Gdzie?
A, no ale gdzie?
Na nocnym.
A, no to jesteśmy teraz.
No to super, krewetka za chwilę.
To ośmiornicę i krewetę może.
Ta, bez małży.
Tak, tak najlepiej. A czy może być tak, że nie zapłacicie?
Dobra. Nie, no zapłacimy.
Ale please, m- możecie nagrać co chcecie, po prostu no.
Poważnie? No dobra, dziękujemy bardzo. A ile to kosztuje, jakbym zapłacił?
Na zdrówko. dwadzieścia siedem, tak?
dwadzieścia siedem.
Nie, miks. A, dwadzieścia sześć, oszukałem.
Okej. Dziękujemy bardzo. Tutaj pan na tym stoisku wykazał się ponownie, tak jak pan z włoskich deserów, niesamowitą gościnnością, postanowili nas tym poczęstować. Czasem z tego skorzystamy, nie wiem, czy to coś złego, jakby zawsze i tak nawet jak dostajemy gratis i jest coś dla nas niesmaczne, to o tym mówimy. Zresztą ludzie, którzy nas częstują, nas znają i wiedzą, jak to działa. Bardzo mi miło. Ale opinia i tak będzie taka jak zawsze.
No a później się wszyscy dziwią, że ja jestem taki gruby. Tu idziesz, idzie, wiesz, zjedz, spróbuj, jeszcze deserek, jeszcze przejdziemy się pewnie, pewnie to nie jest ostatnia rzecz, którą dzisiaj gdzieś tam ktoś będzie chciał nam a, podrzucić. No i później wychodzi bomba klata.
Bomba klata. <laughs> Tak się prezentują, proszę Państwa, te kuleczki. Mamy cztery. Dwie są z krewetą i dwie z ośmiornicą. Ale jak się dowiedzieliśmy przy wydawaniu nam tego, to ciasto to jest rybne ciasto.
Co się kwasi, co się kwasi.
No daję rybką.
To w ogóle w zapachu tak, to i tutaj do mnie dolatuje ten zapach rybny, ale nie wiem po co to twoje skwaszenie. Nie, to, to będzie dobre.
No bo ja nie lubię ryb. Dobre?
Dobre.
Ja tu widzę, to jest chyba z krewetką, bo wystaje. W ogóle możecie być zdziwieni, że ja zamówiłem coś z ośmiornicą. Ośmiornica mnie jakoś nie brzydzi do końca. To nie są flaki, to nie są nóżki, to nie jest jakiś kaczy mózg.
Dziwne masz te preferencje, moim zdaniem ośmiornica dla mnie osobiście jest mocniejszym wyzwaniem niż na przykład nóżki w galarecie.
Serio? No nie, no nie, właśnie. No widzisz, każda jest inna, ta.
Przeciwieństwa się przyciągają.
Dziwne, ale nawet niezłe.
<laughs>
Bardzo wilgotne, dużo sosu. To ciasto też jest takie wilgotniutkie. Fajnie, bo rzeczywiście ta krewetka w środku jest i czuć, że ją jecie. Nie jest tak, że jest tylko to ciasto czy tam paniera dookoła. To jest spoko. Krewetka taka sparzona jakby, wiesz, nie, nie do końca ugrillowana czy tam usmażona, ale smaczna. Jeszcze nie jest ta granica, co w Belwederze przekroczona. To ciasto rybne bardziej czuć było w zapachu. W smaku jakoś to się nie narzuca, więc dla mnie to dobrze. Jest to na pewno jakaś ciekawostka dla mnie, ale no drugi raz bym tego nie zjadł. To nie są moje smaki po prostu. Sprawdzę teraz ośmiornica.
Nie, to jest krewetka też.
Tak?
Dwa patyki były w krewetkę, żeby one były tak samo zaznaczone.
Okej, czyli tu jest ośmiornica.
Tak jest.
Za bardzo morzem daje. Tutaj bardziej morska przyprawa. Ja chyba nie lubię aż tak ośmiornicy. Tego to na pewno bym nie powtórzył. Tą krewetkę jeszcze, jeszcze, ale też jeśli chodzi o krewetki i jedzenie ich, to wolę w makaronie. Wiesz, co chodzi.
Mhm.
Nie musi być ta tempura, wiadomo, w tempurze dobra, ale taki makaronik z krewetkami, tam z winkiem, z masełkiem, bardzo spoko. To jest dla mnie za bardzo rybne, za bardzo morskie. Za duża przyprawa.
Ośmiornica na pierwszy rzut, dużo tego sosa i rzeczywiście ta ośmiornica jest wyczuwalna pod zębami. To nie jest taka gumowa ośmiornica, jak mogłoby się wydawać. No powiem wam, że najbardziej czuję tutaj jakąś srirachę.
Bo jest ona tutaj nalana. To tak jak ty nie lubisz, powiedzmy, ryb i tak dalej, no to rzeczywiście może dla ciebie jest za bardzo to wyczuwalne. Dla mnie jest to takie idealnie wyważone. Powiem wam tak, nie jestem na tyle wielbicielem takich przekąsek, żeby zapłacić za to dwadzieścia sześć złotych. Mamy tutaj publiczkę, publiczność.
Siema. Ja myślę, że to właśnie taka forma bardziej przekąski dla czterech osób, że każdy po kulce, żeby sobie spróbować, żeby wiesz, taką kulinarną podróż odbyć. Ja bym się w te rejony ponownie nie zapuszczał, no ale to chodzi o moje po prostu gusta, guściki. Tak czy siak, za gratis. Dziękujemy. Jaką chcesz?
Watermelon.
To ja też. Mamy lemoniadę, proszę Państwa, ze stoiska lemoniada naturalna, do wyboru kilka smaków. Wybraliśmy nudno, bo wzięliśmy to samo, czyli watermelon. Dobra, mega czuć tego watermelona, taka naprawdę naturalna, fajna, bardzo smaczna. Mała dziesięć złotych, duża dwanaście złotych, ale jak kupicie, to macie później dolewkę. Małą za osiem złotych i dużą za dziesięć złotych. Ciekawe. Bardziej mnie interesuje tutaj, co jest obok, ci powiem. Namiot z kuchnią gruzińską, ale pani zawija tam jakieś placki. I to się nazywa lula. Wjeżdżamy. Dobry. Ja poproszę jedną lulę. Mamy tutaj lula. Tak to wygląda. Jest to lula z mięsem wołowym. Jakieś kotleciki podobno w środku. Pomidor, cebula, sałata, sos. Sprawdźmy ta lula. Ja ją schowam z powrotem. dwadzieścia złotych trzeba za to zapłacić. No pierwszy gryz to taki o. Sałata lawasz. Wyłonił nam się jakiś kotlecior. Przede wszystkim tutaj tego sosu to chyba mm, coś zapomniał dać, bo jest tak suche. Ten lawasz też jest taki papierowy trochę. On się...
Strasznie dużo go tu w ogóle jest.
Mega dużo lawasza, bardzo sucha pozycja. Ciężko się to je. Przede wszystkim ten kotlet jest zimny, to jest w ogóle na zimno. Bardzo ciężka pozycja do zjedzenia. Litr picia do tego jest potrzebny. Ten kotlet również jest suchy i przede wszystkim jest zimny. Suchelec jak się masz, przykro mi, ale chyba muszę powiedzieć, że jest to najgorsza pozycja dzisiaj. Myślałem, że będzie lepiej, no takie na, trochę na odpierdziel się. Zimny suchotnik. Spróbuj, bratku.
Zobaczmy, co tu jest w środku w ogóle. No rzeczywiście jeden kawałek. Ty miałeś pomidora jakiegoś?
Nie, nie.
Do, do, do pomidora to jest jedna taka... Księżyc taki. Ćwiartka. Mm. Serdecznie za to podziękuję. <laughs> Nie no. Ugryzłem już od ciebie, jak mi dawałeś. No lawasz jak lawasz. Taki kupowaliśmy czasem w piekarni gruzińskiej, żeby sobie w domu zawiniątka porobić. Ale to jest suche i tu jest taka sałata. To jest dobre, jeśli macie królika, to możecie się z nim podzielić. Albo sami, jeśli rzeczywiście lubicie taki, taki aż duży kawałek zieleniny. To mięso. Tragedy, tra, tra, tragic. Nie no lipa. Najgorzej dzisiaj wydane dwadzieścia złotych.
Co, idziemy na portugalskie rozpłynięcie się?
A co? A to? Bo ja wiem, jakbym chciał zakończyć tą wizytę tutaj.
Lodami.
Mm-mm.
A czym?
Tym Koreanem. Jeszcze żebyśmy coś dobili.
No Korean tak, ale teraz deser i potem Korean.
I jeszcze coś?
Może. No ładnie nam idzie jak na razie ty.
Ale ja już tak muszę usiąść, u, u, usiąść na chwilę.
Siadaj pan.
Nie no, nie siadaj, bo nie wstaniesz. Dobra, pastel de nata, to nazywa się. Tradycyjny portugalski deser, tarta kremowa zapiekana w chrupkim cieście. Jaki chcesz smak? Bo po jednym chyba, co? Ja to klasyczną biorę.
<laughs>
Czy bierzemy tylko jedną, żeby spróbować, bo już i tak jest dobrze? Tak?
U mnie już jest wyżej niż dobrze.
Dobra. osiem pięćdziesiąt. Nie pamiętam, jak to się nazywa znowu. Nie wiem, jak to się nazywa. Wiem, że to jest portugalski, wiem, że to jest przepyszne, jeśli jest przepyszne. Dobre, ale jadłem lepsze w tym mieście, co nie pamiętam, gdzie to było. Dużo budyniu, ale nie jest tak delikatne, nie rozpływa mnie tak, jak to, które jadłem tam, gdzie nie wiem, gdzie jadłem. Tak wam powiem. Aczkolwiek bardzo fajny, przyjemny deser i mogę powiedzieć, że jestem fanem tego czegoś. Problem w tym, że nie pamiętam, jak to się nazywa, ale kosztuje osiem pięćdziesiąt, jest nadal dobre, ale jadłem lepsze. Tak czy siak polecam, bo jest to coś ciekawego. Jeśli nie jedliście, to jest takie trochę francuskie ciasto, ale takie dosyć tłuściutkie, maślane, no i dużo, dużo masy budyniowej w środku. To nie ma prawa być niedobre ogólnie.
Mm. Fajne, bo to ciasteczko jest takie chrupiące, a ten budyń też nie powoduje właśnie rozmoczenia tego ciastka. Słodziutkie, przyjemny budyń. To jest to.
Dobre, nie?
Mhm.
Za mną, proszę Państwa, stoisko Koreana, no i wiadomo, koreański chicken, lubimy, lubimy ten przysmak, ale ostatnio nie trafił nam się jakiś zbyt dobry na tej wolnej woli. Także sprawdźmy, jak radzą sobie tutaj z tym tematem na targu śniadaniowym. W ogóle nic śniadaniowego żeśmy nie zjedli praktycznie.
Tak? Ani kanapecki żadnej, ani jajecznicy z bekonem.
Poprosimy kurczaka w cieście koreańskim, kurczaka po koreańsku w sosie ostrym. No i mamy to nasza porcja kurczaczka po koreańsku, proszę Państwa, osiem takich kąsków, powiedzmy. dwadzieścia złotych. Korean chicken, słuchaj, charakteryzuje się przede wszystkim... Oczywiście, że nie wiem, ale dobry w panierce, powinien być dobry. Wziąłem wersję z sosem otra. Bardzo trzeba długo to niestety gryźć. Panierka sprawia wrażenie, jakby była jakaś kukurydziana, taka twardsza. Może to i dobrze, bo nie jest przesiąknięty ten kurczak, mimo że jest w sosie, to nie jest takim, wiesz, przemokniętym dziadem. Ale ogólnie za długo, za długo, za długo się to mieli. Trzeba, trzeba to zmielić. Nie jest to takie delikatne, fajne mięsko i chrupiąca panierka, tylko to tworzy taką raczej całość, takiego kąska. Bardzo twarde. Może to o to chodzi, żeby właśnie nie brać tego z żadnym ryżem, z żadnym dodatkiem, bo tutaj paniery jest tyle, że tak jakbyś jadł to już, już z jakimś mącznym dodatkiem, wiesz, o co mi chodzi? To się tak skleja, takie no, no, no takie
Dobra, pokaż to, bo
twarde, no, twarde.
strasznie długo to trzeba pogryźć.
Jedliśmy w browarach lepszego.
Dziwnie się zachowuje, tak jakby był niby wyschnięty. A, niby rozmoknięty, ale też wyschnięty.
Paniera jest za twarda, paniera po prostu za długo chce być gryziona.
Brak delikatności? Zjadłbym z chęcią jakiegoś takiego naprawdę prima sort kurczaka po koreańsku, żeby mieć porównanie. To za dwadzieścia złotych nie przekonuje mnie do powrotu. Ani szczególnie jakoś bym nie był zadowolony, bo naprawdę mielisz, mielisz, mielisz i takie bardziej zabułczenie niż, niż sam kurczak. No takie se. Dzień dobry. A co to?
<laughs>
Japońskie ryżowe kanapki. Dobre, mamy onigiri bento ebi tempura. Kanapka dla Wojecka. On to bardzo lubi. siedemnastak. Ale tematu to jest napakowane, nie? To jest jak taka rolka.
Złotówkę za to płaciłem.
Złotówkę? No ale w seven eleven, no to jest kraftowe.
Złotówkę. Oby takie było, pan.
No jak na razie to samo nori i ryża. Jest tu niby majo, jest awokado, jest ta krewetka, ale no niestety zakrawa o jałówę dla mnie. No ten sos tu jest konieczny. Może to głupie, że go nie wzięliśmy, bo przydałaby się tu trochę sól, ale mało tej krewetki, to mnie najbardziej wkurza, że to jest napakowane po prostu ryżem, wiesz o co chodzi. Tak się czuję nabity troszeczkę tutaj w buteleczkę.
Buteleczkę.
Jak ta pichwówka, znaczy ta pichwo, pichwolandia, pich, pichwa. Spróbuj, bo to jest twój przysmak.
W tych azjatyckich seven eleven to też jest pakowane tak, że ten liść nori jest oddzielnie. Jakby dopiero sobie sam otaczasz, opatulasz te onigiri po otwarciu, żeby właśnie on nie był taki, jaki skapceniały. Oczywiście, że tak. W pierwszym kęsie tylko ryż czuć, taki mocno kleisty. Krewetki w ogóle tutaj nie ma. Powiem ci, tak jak powiedziałeś, że to jest jakieś kraftowe, a w seven eleven taka masóweczka powiedzmy, sto razy bardziej, nawet tobie by smakowały te z seven eleven. I za złotówkę, stary.
Okej.
Takie wypasione dwanaście batów kosztowały, czyli tam złoty trzydzieści. Różnica jest kosmiczna, a tutaj smakiem to jest dużo niżej niż te z seven eleven. Lipa straszna.
Trochę żeśmy pojedli, nie ukrywam, ale czas, proszę Państwa, na słodki finał. Dzisiaj będą to francuskie naleśniki. Drogie. Są. Ale czy dobre są? Sprawdźmy. Poproszę naleśnika malinowego.
Malinowy naleśnik pan?
Malinowy. Dobry, to jak z dżemem będzie, bo nutellą się cukrzyć. Mamy naszego naleśnika, jest to naleśnik, proszę Państwa, malinowy, ale jak się okazuje nie tylko, bo są tu też banany, borówki, no i posypany cukrem pudrem. Koszt trzydzieści dwa złote.
Ile?
trzydzieści dwa złote.
Oby był lepszy niż ten na basenie na Wawrze.
Dużo, dużo, dużo tej maliny, aż za dużo, ja nie lubię tak dużo. Mimo że tej maliny jest mega dużo, to ona nie jest słodka jakaś super. Bardziej kwasek.
Taka konfitura niżeli dżem.
Tak, może ten banan coś osłodzi, bo jak na razie taki mało deserowy ten naleśnik.
A co tam, tam w środku coś jest, czy...
Nie ma nic, ale naleśnik za trzydzieści dwa złote to jest trochę, kurde, już przesada. Już myślałem, że to będzie jakieś duże, że powiem, że to na dwie osoby, ale no nie no, to raczej na jedną. Dla mnie za mało słodki, jak na naleśnika w ogóle słodkiego. I też wiadomo, nie chodzi o to, żeby się zalepić tym cukrem, ale no, za mało słodki. Nie wiem, czy ta Nutella nie byłaby lepsza, powiem ci. Najbardziej przygięte cenowo danie dzisiaj, myślę.
Odurzony już jestem tą wizytą tutaj niesamowicie. Kalorie mi uderzyły do głowy, pan.
Rzeczywiście masz rację, bardziej kwaśny niżeli słodki. No ale to jest właśnie taki deser, po którym nie zrobi ci się szybko jakoś niedobrze. No raczej naleśnik to jest tani przysmak. No i tutaj do przygotowania go potrzebujemy tylko naleśnikarkę i troszkę ciasta, tak?
Podsumowując targ śniadaniowy, bardzo mi się podoba to miejsce, ogólnie klimat, to, że ludzie sobie siedzą na kocach, piknikują, spędzają czas na świeżym powietrzu, bardzo fajna atmosfera. Fajne jest to, że mimo tych cen da się zjeść tutaj coś smacznego, patrz na przykład pita, to ciasteczko, które nie wiem nadal jak się nazywa. Ja bym chyba to mógł wam polecić. Wiadomo, ta pita czterdzieści dwa złote to jest ogólnie dużo też, ale przynajmniej była smaczna. No nie to co na przykład ten Lula, Lula zawija za dwie dychy. Korean Chicken. Szukamy dalej, może gdzieś posmakuje jakiegoś takiego naprawdę kozaka. Ogólnie miejsce miłe, fajne. Zapraszam was do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, zrób to, po prostu. No chyba że nie chcesz, to nie rób. No. Na razie, pa.